Cześć, witajcie serdecznie. Tutaj Artur Janicki z portalu Niewiemkureview. Radka ze mną dzisiaj nie ma, jest we Wrocławiu w tym momencie. I o to chodzi, że chciałem poruszyć parę spraw oczywiście organizacyjnych. Także dziękujemy wam wszystkim serdecznie za to, że nasza pierwsza recenzja tak dobrze się przyjęła. Jesteśmy bardzo, bardzo naprawdę ucieszeni. Nie wiedzieliśmy, że wszystko tak fajnie pójdzie i dobrze się złoży. Także, no, oby było lepiej, nie? Oby tak dalej. Kolejna sprawa jest to konkurs, który był w poprzednim odcinku i wygrał go oczywiście pan Kacper Mądry, tak? Mamy zwycięzcę. I ta gra Assassin's Creed cztery, proszę bardzo, na P S cztery, trafi do ciebie w następnym tygodniu najprawdopodobniej, ponieważ Radek oczywiście zna twojego kumpla, okazało się, że świat jest mały i y, to trafi do ciebie, tak? Nie będziemy musieli tego pocztą żadną wysłać, proszę bardzo, folia jest, także jeszcze się wszystko tak miętosi, zapakowane, nówka, nieotwierana. Także gratulujemy serdecznie i pozdrawiamy. I przejdźmy oczywiście do sedna sprawy. Ja pierdolę. Recenzowana przez nas kolejna gra jest to Aliens Colonial Marines. Gra, która została ukazana w tamtym roku. Czekaliśmy na nią bardzo długo. I się kurwa nie doczekaliśmy tego, co chcieliśmy. Ja nie wiem, co twórcy, o czym twórcy myśleli, gdy robili tą grę, bo potencjał zatrzymał się naprawdę... O, oficjalnie mówiąc, potencjał zatrzymał się na poziomie kartki i długopisu. A reszta... nie ma co reszty komentować nawet. Proszę bardzo. Rumuńska wersja Aliens Colonial Marines otrzymana od nas od, y, przez wydawnictwo Kandzius Mandzius, chuj ci w dupę. Jako że właśnie nasze studio jest już znane w Afryce Północnej i Azji Środkowo-Wschodniej, to więc dostaliśmy od takiego, od tego wydawnictwa taką właśnie edycję. Kosztowało nas to trzysta sztuk drachmy transylwańskiej. Proszę bardzo, może ja podejdę bliżej i pokażę. O, takie właśnie pudełko. Bardzo realistycznie narysowany obcy, zauważcie. Yy, coś mi przypomina ten jego język, bo jest taki trochę inny, taki oryginalny bardziej, ale no nie wiem, co to jest. Bo widzicie, tutaj troszeczkę odstaje, ta karteczka nie jest jakby na wymiar zrobiona, ale myślę, że twórcy chcieli pokazać, jak wyglądał tak naprawdę budżet tej gry, bo nie oszukujmy się, jest taki chyba jak to pudełko. No i tyle, no. Umęczyliśmy się z Radkiem i muszę wam powiedzieć, że nie, nie, my nie przeszliśmy tej gry do końca. Bo ta gra na to nie pozwala. Ta gra tylko pozwala na wyrzucenie komputera przez okno. Także nie ma co.
Jedziemy.
No tak, fabuła, której nie ma. Kapral Dwayne Hicks robi wezwanie S O S do nas, że jego oddział poniósł poważne straty, jakieś tam, że on został, tylko dwie kobiety, w tym jakieś dziecko zostało przy życiu. Wszystko jest rozpierdolone i że to wszystko działo się na pokładzie U S S Sulaco i że potrzebuje pomocy, żeby po prostu, po prostu jej potrzebuje. Z fabuły to tak naprawdę wszystko, bo oprócz tego tak naprawdę robimy
Gówno robimy, co wyście kurwa myśleli? Nie ma żadnego ciągu przyczynowo-skutkowego. Wszystko to jeden wielki rozpierdol i łazimy tylko wes- ten, weseli i napierdalamy pukawkami na żołędzie, ale to zaraz.
pierwsze spotkanie z obcym. Cisza. Cisza. Jeb! Tak na serio? Kurwa, serio? To ma być pierwsze spotkanie z obcym? To ma być ten strach? To ma być ten wielki przeciwnik, który nas będzie tak rozpierdalał? No chyba to jest... No nie wiem, to jest jakiś jebany żart. Naprawdę? dziesięć lat czekania i coś takiego? No przecież to jest kurwa śmiech na sali.
Nie mamy wam zamiaru pokazywać więcej obcego, bo tego się nie da oglądać, uwierzcie nam. To wygląda, jakbyśmy przebrali dziecko z autyzmem w kostium. Pamiętacie może Aliens versus. Predator dwa, gdzie czuliśmy to zaszczucie, gdzie miernik ruchu cały czas nam pipkał, gdy w pobliżu pojawił się obcy? Mimo tego, że ta gra jest stara, gdy ostatnio ją odpaliłem, czułem naprawdę... Musiałem zmienić y, na drugą parę gaci, bo ta gra dostarcza takich wrażeń, jaka dzisiejsza gra nigdy wam nie dostarczy.
Sterowanie w tej grze to jest pierwszy aspekt, który tak naprawdę poruszymy w całym ciągu zjebanych rzeczy w tej grze. Ym, no okej, no W S A D działa, poruszamy się w przód, w tył i w boki. Ale co jest z tym pierdolonym sterowaniem celownikiem? Masz dziwne uczucie, gdy grasz w tą grę, że myszka ma jakąś latencję, albo że nie wiem, no po prostu coś jest nie tak. Masz dziwne uczucie, jakby albo celownik był opóźniony, albo twoja myszka nieprawidłowo działała. Po prostu coś z nią jest nie tak. Gdy celujesz w cokolwiek, broń się przesuwa, ale niby celownik dostaje, wiecie, takie opóźnienie, że niby realizm. Ale to chyba powinno być odwrotnie, tak? Że broń też powinna być trochę opóźniona, ale broń cały czas jest w tym samym miejscu, a celownik zostaje opóźniony. Co kurwa, nam się lufa wygina, ja pierdolę?
I najlepsze jest to, że nawet nie musimy używać przybliżenia. Cała myszka chodzi, jakbyśmy napierdalali nią po cegłach. I tutaj dochodzi kolejny aspekt. Niestety jest tak, że całą grę możemy przejść z karabinem pulsacyjnym, który ma, kurwa, najbardziej frustrujący dźwięk w grach komputerowych, jaki w życiu słyszałem.
W skrócie wygląda to tak, jakbyśmy napierdalali kamieniom i oblachę. Poza tym jest tam niby jakaś strzelba, strzelba szturmowa, karabin szturmowy, jakiś inny karabin, jakiś miotacz ognia, ale niestety na nic nam się to zda, bo każda pukawka napierdala tak samo. Każdą pukawką musimy wytracić na przeciwnika cały magazynek. Napierdalami, napierdalamy żołędziami. No i to tyle. Niby nawet są jakieś tam ulepszenia broni, ale to też nam w ogóle nie jest potrzebne, bo nie dość, że się w tym całym interfejsie pogubimy, to jeszcze zrobimy to ulepszenie i nawet go ani razu w tej grze nie użyjemy, także brawo yy, Gearbox Software, niestety nie jesteśmy zainteresowani, zrobiliście chujozę. Dziękuję bardzo.
I tutaj dochodzimy znowu do kolejnego aspektu właśnie, ulepszanie broni. Interfejs tego wszystkiego jest, no, żeby nie powiedzieć głupi, jest po prostu bezsensowny, gdyż niby na początku w ogóle nie dostajemy żadnej informacji, że taką rzecz można zrobić. Gdy już zdobywamy jakiś tam poziom doświadczenia, czy punkty drachmy transylwańskiej, po prostu najzwyczajniej wyskakuje nam opcja, że możemy kupić ulepszenie. Ulepszenie jest wytłumaczone w taki sposób, że nie wiemy, do czego ono służy, jak możemy go użyć, co to tak naprawdę nam daje, no powoli zaczyna się robić kompletny chaos w tym, a im więcej tych ulepszeń, tym bardziej nie wiemy, co z tym robić tak naprawdę. Kolejna rzecz, która została spierdolona w tej grze, a to dopiero połowa.
No ja bym nie powiedział, że połowa, ale że to dopiero początek. Kolejną kwestią jest grafika. W demo wygląda ona bardzo fajnie. A właśnie, przypomnę tutaj, że demo z roku dwa tysiące siódmego jest y, dziesięć razy lepsze niż oryginalna wersja gry. Także o co tu chodzi? Nie wiem. Y, grafika zatrzymała się na poziomie długopisu i kartki papieru, bo wykonanie tego to jest po prostu czysty nonsens.
Poruszając temat wersji pecetowej, ona na max detalach jeszcze może aż tak źle nie wygląda.
Check the airlock on our end. We cannot use the umbilical without risking more lives.
Oczywiście są tekstury niskiej jakości, jakbyśmy grali na P S dwa i tym podobne, jakieś tam mury, nie wiem, oddalone przedmioty.
Sit tight and stabilize our Marines. two one, what is the status of two three?
Jest oczywiście, że jak się zbliżamy do przedmiotu, to on coraz lepiej wygląda.
Winner. Sent you over with this message.
Już nie pamiętam, jak to się nazywa.
Pull up your motion tracker.
Ale rozumiem, że recenzujemy wersję pecetową, ale na konsolach to jest po prostu kompletna porażka.
Tell me what you see. Got you two here, and I'm reading two three to the south.
Tam każda tekstura wygląda, jakby była wyjęta z P S dwa.
Beyond the hangar, engineering perhaps. Moving?
Wszystko dosłownie wygląda gównianie.
No.
Na pececie jakoś jeszcze dajemy radę z tym wszystkim, choć i tak, jak na dzisiejsze warunki, to ta gra wygląda jak kompletna skarpeta.
Wait. I got another identified signal. Something's Four action. Sounds like two three are holding position.
Kolejną kwestią jest inteligencja przeciwników, która zatrzymała się na poziomie ładowarki od laptopa i nie wiem, czy można coś naprawdę bardziej spierdolić w tej grze.
Or they're down.
Przeciwnicy chodzą w tej we w te, nie wiedzą, co mają robić, nie wykonują swoich celów, yy, nie strzelają do nas nawet czasami, mają nas totalnie w dupie, a czasami rozpierdolą nas w przeciągu dwóch sekund i, i tak nie będziemy wiedzieć, o co chodzi.
E, przeciwnicy latają dookoła nas, ale nie ma możliwości, nie wiem, flankowania nas albo jakiegoś podejścia taktycznego. Oni po prostu do linii prostej lecą przed naszą mordę i tyle. I tak naprawdę nie musimy się nigdzie obracać. Tak jak wybierzemy jakieś normalne miejsce, to możemy stać i po prostu napierdalać non stop, przeładowując tylko broń.
Szczerze to tylko tyle, o tej grze nie da się nic więcej powiedzieć. Dostaliśmy jedno wielkie gówno, na które czekaliśmy bardzo długo i jest to równowarte z tym, jakby ktoś nam wylał kwas solny na mordę.
For action. I'm heading in rendezvous with two three.
Yy, gra jest jedną wielką obrazą dla fanów całej serii filmów i gier Aliens versus Predator.
Sir, there's uh, half an unidentified synthetic splattered across the deck. Well, he ain't saying much.
I dochodząc do praktycznie szybkiego końca tej recenzji, gdyż po prostu o tej grze naprawdę nie da się dużo powiedzieć, zobaczcie, co też inni mieli na myśli, słysząc Aliens Colonial Marines.
Cześć, słuchaj, co myślisz o Aliens Colonial Marines? Co panowie sądzicie o grze Aliens Colonial Marines?
Co? Jakaś chujnia, ja nie gram. Ja tylko w Tetrisa napierdalam.
Siemasz Wąski, co sądzisz o grze Aliens Colonial Marines? Dzięki za opinię, stary.